Ludzie, z tej strony mister Transmetal sześć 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 znowu nadaje. Dzisiaj mamy troszkę odgrzewanego kotleta, ponieważ ta figurka już kiedyś gościła na moim kanale, ale tak jak mówię, pewne rzeczy chcę pozmieniać. Słuchajcie, jest to świat D C Universe oczywiście dzisiaj. Jest to Bizarro. Kim jest Bizarro? Bizarro jest to takim trochę nieudanym klonem Supermana, znaczy <laughs> trochę. Konkretnie to jest takim, można powiedzieć, jego odwróceniem, no i bardzo nieudanym klonem Supermana, który biedny, no niestety, oprócz tego, że y, odziedziczył latanie, inteligencji nie ma w ogóle, gdzie Superman uchodził za bardzo cwanego gościa, <clears throat> więc ideał, a ten niestety tego nie ma. Nie ma ani wyglądu, ani inteligencji. Co do niestety figury, to też mu dużo brakuje, niby jest zmięśniony, ale nie tak jak być powinien. No i oczywiście wygląd oczywiście też niestety odrzuca. Bizarro, jak już mówiłem, jest nieudanym jego klonem, ale mimo wszystko jednak ma swoje zalety. Ma tu jeszcze taki fajny łańcuszek metalowy z takim wyrytym imieniem Bizarro. Co jest jeszcze ciekawe, moja figurka jest trochę pomasakrowana, taką ją dostałem, widocznie poprzedni właściciel chciał ją troszkę zmodyfikować, ponieważ te ustawienie ramion i tego wszystkiego powodowało, że nie można było wysoko wyciągnąć ręki. Dzisiaj to jest bardziej możliwe, no ale już trudno, taką ją dostałem, taka już zostanie. Nie będę kupował następnego Bizarro. Ten jest akurat bardzo taki blady, bo jest jeszcze wersja taka naprawdę, gdzie jest bardzo niebieska. Co jest ciekawe, spójrzcie, no facet ma bardzo nietypową gębę, wydłużony kształt na takiej dużej szyi, widać tutaj pewne żyły, oczywiście ta skóra cała jest popielata, żółte zęby, żółte oczy, no naprawdę facet nie do wzięcia. Co jest jeszcze ciekawe, z tyłu ma taką dość ciekawą pelerynę, jest poszarpana, potegowana, także no naprawdę dziad normalnie z kapłanówki, <clears throat> albo Habsburgu, jak to się u nas mówi. No i tutaj co jest jeszcze pewne wgięcia, to niby jest taka, można powiedzieć, jego muskulatura. No tutaj klata jest ogromna, potężna, a tutaj wcięcie w talii jest bardzo, bardzo małe, ale klatę ma naprawdę ogromną. Tutaj pod tym względem D C on odbiega całkowicie praktycznie od yy, wszystkich innych figurek, bo one bardzo lubią powtarzać te kształty, a tutaj jest to trochę, no, odmienne, więc tutaj akurat duży plus dla D C. Co jest jeszcze ciekawe, parę takich fajnych rzeczy, czyli wychodzące żyły, gdzie w D C Universe naprawdę rzadko to można spotkać. Tutaj widać te żyły, widać, że gość jest naprawdę zmutagowany, muta-, mutagenem zmasakrowany na maksa, w ogóle zmutowany i nieudany. Tu żyły, tutaj żyły. Bardzo dużo pięści, coś ciekawe, nie wiem, czy jest fanem Iron Maiden, czy Metalliki, w każdym bądź razie też ma czarne paznokcie.
Pomalowane. Nie wiem, czy tak wyszło, czy tak akurat lubi se pomalować, czy taki się urodził. No tutaj zreszta to jest praktycznie to samo co Superman, czyli też ciekawe buciki, pas, tylko wiadomo, o, co jest jeszcze ciekawe, nie wiem, czy mówiłem, czy nie, S K odwrócona, to też jest bardzo taki aspekt ciekawy. To co, punkt artykulacji, głowa całkiem, całkiem do góry, w bok, na dół niestety niewiele, do góry też niewiele więcej. Ręce tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, poprzednich to poucinał po to, żeby ruszały się trochę, teraz się ruszają więcej, ale to też niestety niewiele dało. Biceps jak najbardziej, dziewięćdziesiąt stopni, tutaj łapka, bardzo ciekawe, aha, on tutaj coś ma trzymać, dlatego ta ręka jest tak dziwnie zakręcona. Z drugiej strony jest to samo z tym, że jest taka wielka piącha, więc Bizarro też miał ogromną siłę, praktycznie taką samą siłę jak Superman, więc też musiał uważać na niego, musiał się słupek trochę namęczyć, żeby go nakopać do dupy. No aczkolwiek nie zmienia to faktu, że niestety no mięśniak, ale w mózgu woda. Co tam dalej? Dalej mamy, tak jak już mówiłem, ogromną klatkę z bardzo śmiesznym <laughs> małym wcięciem, która rusza się też na boki. Szpagat jak najbardziej, na dół, do przodu, w bok. Tutaj oczywiście stawy sobie już ktoś wcześniej zakleił, więc nie mogą pokazać Wam, jak się ruszają, ale to przy D C to jest normalka. dziewięćdziesiąt stopni, stópka jak najbardziej pracuje. Co jest ciekawe, spójrzcie, nie ma wzorków na wytopienie, na wytopione miejsca, dziurki, gdzie można by sobie go było powiesić. Czy tam powiedzmy postawić na jakimś postumencie. Nie zmienia to faktu, że Bizarro mi się bardzo podoba, jest bardzo fajną figurką, bo naprawdę w końcu odeszli od tych swoich starych zamiarów i tych swoich starych wyuczeń. Więc polecam gorąco Bizarro wersja, war-, wariant taki można powiedzieć trochę szary. Jest jak najbardziej zacna i polecam, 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 polecam. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.